Zadanie drugie. Boki trójkąta mają długość 13, 20 i 21, a pole tego trójkąta jest równe 126 cm2. Jaką długość ma najkrótsza z wysokości tego trójkąta? Czyli tak, rysujemy sobie trójkąt. Ciach, ciach, tutaj i tu. Dobra, przez przypadek wyszedł mi prawie prostokątny, ale on taki nie jest. Tu jest 20, tu jest 21, a tu jest 13. Pole to jest A razy H na 2 lub 1 druga A razy H. I wiemy, że pole jest 126. Jaką długość ma najkrótsza z wysokości tego trójkąta? No to teraz tak. Wysokość była najkrótsza, to musi opadać na najdłuższy bok. Czyli to jest nasza najkrótsza wysokość. To jest h, którą szukamy. Czyli w takim razie 126 to się równa podstawa, czyli 21 razy wysokość na 2. Mnożymy sobie razy 2. 126 razy 2 to jest 252 równa się 21h. Obie strony dzielimy na 21 i wychodzi nam, że h to jest 12, czyli odpowiedź B.